Powodzenia. Geronimo krzyknij.
Jebać Krystiana!
Nie, nie, nie łap! Ale zajebał. Wraca. Stary! Poczekaj, połóż się. Połóż się. Odchyl się do tyłu maksymalnie. Poczekaj, aż będziesz y, do kierunku jazdy zwrócony głową. Poczekaj. A. Połóż się teraz. Złap się za tą lianę. A. Za lianę. Chwyć ją! Za to, no! I teraz się podciągaj. Podciągaj, powoli, tylko uważaj, żeby sobie palców nie przytrzasnąć.